Gminne obchody 103. rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości rozpoczęły się od uroczystej mszy świętej w kościele parafialnym w Siemiechowie, po której orkiestra dęta z Siemiechowa zagrała koncert pieśni patriotycznych. W Gromniku odbył się pierwszy marcinkowy kiermasz słodkości zorganizowany przez Gminny Ośrodek Kultury, w ramach którego został rozstrzygnięty konkurs na najlepsze marcinkowe ciastko.
Pomysł zrodził się z tradycji, którą prawdopodobnie nasze babcie i prababcie pielęgnowały właśnie z okazji odpustu świętego Marcina, który tutaj odbywa się 11 listopada. I pani Barbara Wójcik z GOK-u zaprosiła do tego konkursu wszystkie koła gospodyń wiejskich, które działają na terenie gminy. Sam kiermasz cieszył się wielkim zainteresowaniem wśród mieszkańców, dlatego że po 15 minutach ciasto zostało wyprzedane. Natomiast w tej chwili trwają obrady jury, ponieważ podczas kiermaszu zorganizowany został także konkurs na tradycyjną marcinkę gromnicką.
To znaczy pod uwagę brałyśmy przede wszystkim wygląd, smak, no i użyte produkty do produkcji tego ciastka. Natomiast wyboru jakiegoś tam po ciężkim, że tak powiem, obradach dokonałyśmy tego wyboru. No panie stanęły na wysokości zadania, także myślę, że będzie dobre to ciastko marcinkowe w Gromniku.
Panie zdecydowanie nas tutaj bardzo pozytywnie zaskoczyły. Bardzo, bardzo doceniamy i w przypadku wygranego ciastka doceniłyśmy jakby nowoczesną formę, doceniłyśmy to, ile technik zostało zastosowanych i jakby stopień zaawansowania tych technik, jeżeli mówimy o cukiernictwie. Także jesteśmy bardzo pozytywnie zaskoczone. Panie zdecydowanie stanęły na wysokości zadania.
No, myślałyśmy nad tym ciastkiem, no i się udało. <laughs> I się udało.
Jak to powiedzieć, skleiliśmy kilka pomysłów w jedno.
O, tak, tak.
W ramach akcji niepodległościowej zorganizowanej przez Gminny Ośrodek Kultury oraz Punkt Informacyjny w Gromniku przez 2 dni uczniowie klas 1-3 wykonali 103 flagi dla Niepodległej oraz biało-czerwone kwiaty, które wypełniły kontury mapy Polski.
O godzinie 11:11 w amfiteatrze letnim w Gromniku uczniowie Zespołu Szkół Ogólnokształcących i Zawodowych uroczyście zaśpiewali Mazurka Dąbrowskiego w ramach ogólnopolskiej akcji Szkoła do hymnu.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski.
W trakcie akademii cała społeczność szkolna włączyła się w śpiew pieśni patriotycznych, podczas której można było obejrzeć pokaz musztry paradnej w wykonaniu szkolnej grupy mundurowej.
Żołnierska buta, Legiony to straceńców los. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada na stos. Rzuciliśmy swój życia los na stos, na stos.
Zakończeniem obchodów 103. rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości było złożenie kwiatów pod obeliskiem obok Urzędu Gminy przy asyście Orkiestry Dętej z Siemiechowa oraz zaproszonych gości.
Jestem dumny, bo obchodzimy 2 dni. Wczoraj piękne uroczystości, akademie w szkołach, w szkole podstawowej w Gromniku, w liceum naszym policyjnym, cudowne, i na końcu mieliśmy uroczystość i apel taki też patriotyczny w Chojniku. Natomiast dzisiaj rozpoczęliśmy dzień od mszy świętej w intencji ojczyzny w Siemiechowie i koncert, piękny koncert orkiestry naszej strażackiej z Siemiechowa. O 11 była msza w Chojniku, polowa msza na cmentarzu pierwszowojennym. No i w tej chwili właśnie kończymy złożeniem kwiatów i zniczy pod pomnikami. Także cieszę się, bo mamy taką piękną oprawę dwudniową. No, jestem dumny z tego.